A ty zostawiłeś lajka?
Um, nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy sixteen.
Z tyłu czerwie masz.
Okej. Tak, tak, zauważyłem. Ale nie mam staminy. I krzyżak jest ważniejszy niż czerwia, która mi nic nie robi.
Dobra, ja już padam. Sunę się.
Dobra, to nic, to nic. Ja go dokończę, ja go dokończę.
Ajej, dobra, podniesiesz mnie za chwilę.
Tak, tak, tak. Czekaj, czekaj, bo...
Tylko nie walnij w my... Okej, dobra.
Dobra, on mnie zatruł, ale to nic. Szybko ci pomogę, to może ty mi też pomożesz z trucizną.
Dobra.
Thanks for saving.
Co, zginiesz?
A wiesz co, być może, ale użyję bandaża, to może nie zginę.
Czekaj, ja mogę robić bandaż?
Dobra, udało się.
Mogę.
E, no, bandaż.
Nie, potrzebuję soku. Manierka. Mogę robić manierkę.
A, no ale sok... Tak, ale soku ja mam.
Skóra czerwia.
Czekaj, masz. E, ile soku potrzebujesz?
Dwa. A dobra, nie.
Dobra, czekaj.
Jeszcze potrzebuję.
Masz. No.
Czekaj, sok. To nie to.
Jak nie to.
No to nie to. Żółta kropelka taka. Musi być.
A, dobra. E, nie ten sok. Czekaj, czekaj, czekaj. E, nie mam żadnego? Dobra, za chwilę przyniosę jakiś.
Dobra, chyba...
Tego jest tu mnóstwo.
No, powinno gdzieś tu być. Ja porozglądam się za tym, tymi czerwiami.
Właśnie, ja miałem ten, e, no, ogarnąć e, mlecz.
No, no, no. Hmm. Gdzie one są?
E, mlecz w sensie mniszek. <laughs>
No tak, tak, wiem. Mam kwiatka. Okej. Kolejne laboratorium. O nie, to gówno znowu!
Dobrze.
Spierniczaj! Cholero! No nie idzie za mną. Ja cię chycam. Nie, zmęczyłem się! Cholera! A! Otruł mnie! No i zabił mnie. Dobra, ciul. Wezmę ze skrzynki. Kurwa, ale padamy. Znaczy ja w szczególności.
Tak, no wiesz, początki. Poza tym jesteśmy w takiej trochę, powiedzmy, nie najlepszej strefie.
No. Dobra.
Dobra, właśnie, mówiłeś, e, pajęcze włókno zebrałeś jakoś, tak?
Tak.
Dobrze, to to dodaj e, do kołowrotka.
Kołowrotka?
Tak.
Dobra, już ci dodaję.
W kołowrotku tam masz dwie opcje.
Kołowrot. Lina z jedwabiu, tak?
E,
Tak?
co?
Linia, lina z jedwabiu.
Lina, tak, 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 lina.
Dobra, wytwórz i niech się wytwarza. Dobra.
Tak. Dobra. Jak się cała wytworzy, która tam jest, to będziemy już mogli mieć, e, no, ten zbieracz rosy.
Dobra. Eee, włókno roślinne. Gdzie tu mamy włókno roślinne? Sucha trawa nie. To sobie weźmiemy na pasek. Um. A ty potrzebujesz nos ryjkowca czy mięso ryjkowca?
Mięso ryjkowca i to surowe.
Surowe mięso ryjkowca. Kurde. To ja jedno, dwa już, dwa już są w skrzynce.
No to będzie... Okej, ale to będzie trochę problematyczne, bo wiesz, że ono się psuje, nie?
No ja wiem.
<laughs>
A jedno się właśnie za chwilę zepsuje, tak jakby co.
No właśnie, ja jedno miałem w ekwipunku, już nie mam.
Hmm. I'd eat this normally.
Dobra, czyli trzeba... Słyszę ryjkowca koło siebie. Dobra, mam go.
Keep that nose to yourself.
Okej. Dobra.
Dobra, ile potrzebujesz tych ryjkowców?
E, cztery mięsa.
Dobra, to już masz trzy.
O, e, chodź do mnie na chwilę.
Yy, już tylko zostawię.
Jak możesz. Wiesz co, mam też czwartego ryjkowca.
O, dobra, mam, mamy cztery ryjkowce już, cztery mięsa.
Tak, tak. Dobra, ale e, chodź do mnie na szybko.
Idę, gdzie jesteś?
Bo tu mam przeciwnika, widzisz mnie. E, tu mam przeciwnika, z którym chcę, żebyś się zapoznał.
Dobra, idę. <clears throat> Hyc. Co tu dla mnie masz? No, jak to się...
Tak, chodź. Widzisz tutaj to, co się dzieje pod ziemią?
Tak.
To jest tak zwana czerwia.
A, takie coś.
Can't hide from
Tak.
Aha, skóra czerwia, breja.
No. I skóry czerwia są potrzebne.
Aha, i to się wykopuje, tak?
Tak, to się wykopuje łopatą.
Okej.
Łopatę robisz przy warsztacie, nie?
Okej. To czekaj, za chwilę sobie wezmę, tylko tutaj ci pomogę w tym, tym, co ty tutaj robiłeś. Dobra, lina. E, brakuje mi roślinka. Dobra. <clears throat> Okej. Jedna tylko, ale nam chodzi o więcej. Bo z piciem mamy trochę problem. Dobra, hyc, hyc, hyc.
Z piciem za chwilę już nie będzie problem.
No za chwilę nie będzie, ale na razie mamy. Dobra, wytwórzmy sobie.
No tak, w teorii.
Hyc. Okej. <clears throat>
E, ta skóra z czerwia, masz ją przy sobie?
E, tak.
Dobra, to daj mi ją.
Już idę.
Jedną czy dwie masz?
Jedną chyba.
Okej, no dobra. To drugą sobie muszę załatwić na szybko.
E, tak, jedną i trzy breje masz.
Okej, za bardzo nie potrzebuję, ale dobra. Bo potrzebuję teraz zrobić sobie tą tarczę na szybko, zanim mi się mięso zepsuje, a to wymaga właśnie też czerwiów, tych skórek.
Okej. Dobra, to ja wezmę sobie, zrobię łopatę i wezmę, ci będę je zbierał, bo ja ich widziałem trochę.
Więc muszę...
Tych takich, kurczę, kupiących.
Właśnie, tylko potrzebuję, no, potrzebuję teraz znaleźć. A, tylko uważaj, bo te kopiące, jak widzisz w jaskini, i- zwłaszcza jak ich jest mnóstwo, mnóstwo w jakiejś jaskini, to oznacza, że to nie są czerwie, tylko to są larwy.
Mhm. No.
A one już są takie trudniejsze.
Okej. Sztylet z pająka, dobra, ale <clears throat> mogę tu zrobić łuk z tego, co tu widzę. Mniszek z mchu, prymitywny sznur i gałąź.
No, czekaj. e, Łuk.
A, a meszek z mchu?
A
Skąd się to bierze?
to nie jest z mchu, z muchy.
A, z muchy. Mhm. To to...
A muchy ci mówiłem jak.
To...
Dlatego właśnie jeszcze nie masz łuków.
Cholera. Dobra. To tak.
Jest jeszcze jedno miejsce, gdzie są muchy za dnia, a nie tylko w nocy, ale to jest daleko stąd w miarę.
Mhm.
Tam, gdzie byłem po glinę.
No dobra, dobra.
No.
Wypchane owady.
Po prostu
<laughs> O nie.
tak, to, to nie jest nam potrzebne.
Chyba nie. Dobra, łopata. Prymitywny sznur muszę mieć. Rzemiosło, prymitywny sznur.
Ale jak ten, jak sobie klikniesz na ten sznur, to wtedy możesz sobie szybko skraftować je.
No ja wiem, tylko że tutaj nie miałem tego. Yy, kurczę, tych roślinek do tego.
Włókna.
I teraz zrobię tą łopatę. I będziemy zbierać. A wy oczywiście pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu mojego kanału, po więcej pisaniu komentarzy, bo to naprawdę pomaga. Mogę wytworzyć aż dwie. Dobra, wytworzyłem jedno. Ekwipunek i teraz dajemy tak.
Okej, jak jesteś w domu, to sprawdź e, ten, czy zrobiły się liny dwie.
Yy, a skąd?
Nunka?
E, z kołowrotka. No.
Yy, stworzyły się... Czekaj, jedna.
Dobra, to jeszcze nie.
Dobra. Zbierać pajęczynę też?
E, tak, zdecydowanie.
Dobra. Zostawimy tutaj se mieciory. Hyc, hyc, hyc. Dobra. I lecimy dalej. Chociażbym sobie wziął coś pod atak, tą dzidę. Przynajmniej zrobił jak na razie.
No, idę, mógłbyś sobie wziąć.
Czekaj. Co my tu mamy? Kamienna włócznia. Dobra, włókno roślinne brakuje. No to zbieramy. Hyc, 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 hyc. A, pająk! O kurwa, ja się przestraszyłem. Niebieski, chodź tu, chodź tu, bo przed bazą jest pająk. Chodź, chodź.
E, już idę, już idę, już idę.
Jedziemy z nim. Dobra. Dobra, hyc. Dobra.
Tylko na pająka mocno uważaj, bo on ma szansę na zatrucie cię, nie?
Dobra, ja się leczę. Ale te bandaże mało dają, ja cię chycam.
Okej, a ja on... Nie, one po prostu dają przez jakiś czas określony. One ci, ci prawie całe życie zregenerują, ale to długo zajmuje.
Aha. Dobra.
Z- e, Zregenerują ci jakieś pół życia w minutę, nie?
Dobra, mamy pająka.
Dobra.
Elegancko.
Okej.
Huh.
Kawałek z pająka wypadł i kolejne włókno. Włókna są bardzo potrzebne dla nas aktualnie.
Dobra, dobra, dobra. Czekaj. Jeszcze.
Dobra, mamy. Mamy wystarczająco.
Do czego?
Do tego, żeby to zrobić.
Co zrobić?
Shutdown.
A co to jest?
Shutdown. Łapacz rosy.
A, myślałem, że na muchy.
<laughs> Nie, ale ten, teraz chodź się przespać.
Dobra.
A właśnie, czekaj, jeszcze muchy chcieliśmy, nie?
Ale, bo no, po komara i muchy.
Dobra. Tak, to ja biegnę w takim razie do burgla uzupełnić picie, bo mam bardzo mało.
Dobra, ja mam jeszcze trochę. Yy, to bym potrzebował jeszcze. Potrzebowałbym bandaż. Włókno roślinne jak naj... Kurczę, taki pospolity, te włókno roślinne jest pospolite, a kurczę, nam, mi brakuje ciągle.
E, Wiesz co, jak ścinasz trawę i zostaje ten pieniek, to jak zetniesz pieniek, to z tego wy, ten wyskakuje dodatkowe włókno.
Aha, okej.
I ten pieniek, z tego co mi się wydaje, nie ma to tak jak w deforeście, że jak zetniesz pieniek, to tam się nie pojawi znowu drzewo, ono się i tak nie pojawi wcale.
Dobra, chyba na... Mhm.
Czyli w teorii możesz wyciąć cały ogródek.
Aha, no to... <laughs>
Większość rzeczy się respi po jakimś czasie, tak jak na przykład pająki, e, mniszki, właściwie to one się respią.
Tak.
Ale <laughs> zwykłe trawy, z tego co widziałem, to niekoniecznie. A przynajmniej jak tak masowo wycinasz w jednym miejscu, to no, <laughs> będziesz miał tam po prostu łyse pole.
To... Aha, to tak trochę dziwnie, trochę.
Nie no, wiesz, tyle jest tego, że no, no tak odrasta, ale po jakimś dłuższym czasie.
No trawa odrasta. Trawa niby odrasta, wiesz.
Nie?
A odrosła!
Wiesz,
Tylko że ja tego nie zbiłem, tego z dołu.
okej.
Rozumiesz? Bo to jak zbijesz to na trawę, na te włókna roślinne, to to nie odrośnie. Bo widzę, że tu wcześniej ścinałem, a już jest znowu.
Ale widziałem u e, pewnych dwóch youtuberek, które grały w to w koopie, że u nich pomimo tego, że nie ścinały tych pieńków, to i tak to nie odrastało wcale.
No. No cholera wie. Ja tam się nie muszę o to martwić.
Bo wiesz co, podejrzewam, że u nich po prostu to było tak, że za często w jednym miejscu wszystko wycinały.
No. No pewnie tak.
Bo one mają taką bazę, wiesz, że pół drzewa, o- no, jest wokół połowy drzewa.
Trochę przesada. E, a gdzie jedna, jedna skrzynka zniknęła?
No, e, do środka przestawiłem ją.
Aha, okej. Dobra.
Dobra, e, chodź.
E, czekaj, tylko ja sobie muszę apteczki porobić. Kurde, wziąłem wszystko. E, czy tej klawiszologii do końca nie ogarniam?
Tak, tylko pamiętaj, że jak masz łuk, to uważaj w miarę, bo chyba z tego co pamiętam, pod tym samym przyciskiem jest wyrzucenie łuku i zmienienie typu strzału, czy coś takiego.
Aha. No to <laughs> mądre.
Więc to, tak, tylko że właściwie to nie wyrzucasz tego przeważnie jak ten, jak zmieniasz typ strzał, ale wiem, że na pewno jak masz e, pada, to wtedy przycisk do rzucania bronią jest przycisk do rzucania bronią i no, i cokolwiek nie masz, to tym rzucisz.
No.
<laughs> Nawet łukiem.
Okej.
Bo właśnie jak oglądam tam, no,
Okej, niebieski. Ja idę w twoją stronę.
to pewna osoba, okej, to pewna osoba właśnie tam ten rzuciła łukiem.
<laughs>
I to łukiem drugiego poziomu.
Oj, nie farcik. Dobra, idę.
No, Tak. Mam nadzieję, że masz w miarę uzupełnione wszystko.
Dobra, hyc. No, apteczek mam pięć. Ty jesteś tam na górze, tak?
Tak, tak.
I co, ja mam też taki...
Ja jestem na lampce.
Tam też mam iść.
Tak. Tutaj gąską.
Dobra, idę, idę, idę. Tylko jeszcze sobie pozbieram na leki. Materiały, dobra. Hyc. I co tam będą muchy? A w sumie to jest lampion.
Tak.
O kurde, spadłem.
Jak się... Nigdy tak nie masz, że ci do, do domu wieczorem wbija mnóstwo much? Bo światło.
A, bardziej tylko komary.
One... No tak, ale wiesz, komarów aktualnie nie mamy tutaj za bardzo.
O, mam czerwia.
Komary... O, dobrze. O, czerwia masz?
No, zabiłem go. I zjadłem.
Dobra, czy dropnęło ci ten... E, skórka z czerwia?
Yy, tak, trzy skóry.
Dobra, dawaj.
Dobra, masz. Masz jeszcze ten sok z niego.
Dzięki.
I łeb z niego masz. Czyli to mięso.